Aha, mam czarny ekran, kurwa. O! Zadziałało! Ja wejście do tej gry jest kurwa niemożliwe. To jest chuj, że mi się udało wejść.
Super Earth.
Super Ziemia. To jest nasza przyszłość.
But freedom doesn't come free. No! Sweet liberty! No!
<laughs> Inwazja.
You could be next.
Szerz zarządzaną demokrację w całej galaktyce. Oj tak, widzowie. USA. No dobra. Aha. No i chuj, to pograne. I chuj, pograne, kurwa. Serwer full. No i tak się właśnie gra w tą gierkę, nie? Ekscytujący gameplay, widzowie. Widzę, że już się troszeczkę podnieciliście po tym, jak zobaczyliście, co tu się dzieje, ale może uda się wejść. Ja już w kolejce 27 godzin, powodzenia. <laughs> Musisz udawać, że nie patrzysz i gra zadziała bez kitu. Ja tak robiłem zawsze. Jak mi się PlayStation 2 ładowało i nie patrzyłem, mówię tak, nie patrzę. Oho, ho, co by tutaj porobić? O kurwa, ale jajca! Dobra, przedstawiam wam mój statek Imperator Dominacji. Sam wymyśliłem tą nazwę. I teraz patrzcie, pokażę wam, jak to działa. Tutaj są kurwa różne rzeczy, różne ulepszenia, bla bla bla, jakieś takie inne rzeczy. Tutaj na środku macie mapę. Każdy z graczy widzi tą samą mapę. Tutaj odbywa się wojna. Po lewej stronie atakują automaty, a po prawej terminidy. W prawym górnym rogu jest coś takiego jak ważny rozkaz. Każdy ma to samo. Mamy wspólną misję. Musimy 8 razy obronić planetę. O, pokazuje nam, ile graczy jest w sektorze. 98 tysięcy tutaj jest, widzicie? Tutaj jest 47 tysięcy, 17 tysięcy i tak dalej, nie? Jak wejdziemy sobie w sektor, pokazuje nam, że atakują nam na przykład planetę Draupnir, nie? I mamy 24 godziny na obronienie tej planety, bo inaczej kurwa przejmą nam tą planetę i będzie chujnia. Admini są game masterzy, którzy podejmują decyzje na podstawie tego, jak gracze się zachowują. Czyli wszystkie rzeczy, które się dzieją, to jakby game masterzy podejmują decyzje. Na przykład, nie wiem, załóżmy, że dużo graczy na przykład ma jakiś tam strój, który przed czymś chroni, to oni na przykład na danej planecie wprowadzają na przykład pogodę, która utrudnia, na przykład, nie wiem, burzę śnieżną, która na przykład zamraża i tak dalej. I wprowadzają takie rzeczy od czasu do czasu, żeby utrudnić, nie? Żeby coś się działo. Teraz mamy tak, planetę Ubanea, 20 tysięcy tu jest. Mamy tą planetę, nie? I jakby to jest ta planeta i są różne miejscówki, nie? Są różne miejscówki i polega to na tym, że no teraz są chyba serwery rozkurczone, ale normalnie jak sobie wejdziecie na taką planetę, normalnie widać wezwanie SOS. Każdy z Helldiversów może wysłać w przestrzeń kosmiczną wezwanie SOS i wezwać innych do pomocy. O, i są! Widzicie? Jest jakiś Abow, Chlam i jakiś Tearoni. Wcześniej widziałem, jak Rojo grał i mogłem do niego dołączyć. O, bo to są ludzie, którzy poprosili o pomoc, nie? Czyli masz jakiś tutaj United Noobs, jakiś kurwa zjeby, nie? Wyjebane.
Dobra, chuj, dołączam do kogoś.
Liberty's enemy.
Siema, kurwy a nie wiem, czy to się mówi, czy co? Ale jestem u nich teraz na statku. Oni wybrali już tą planetę i idziemy. Gotowość, patrzcie. Misja się rozpoczyna. Teraz lądujemy, że tak powiem, pomóc tej planecie w demokracji. Jeśli w ogóle nas zrespi, kurwa, bo to jakieś zlagowane lobby jest. Mamy 14 minut. Musimy eskortować ludzi w 14 minut. Teraz patrzcie, ja se wzywam, nie? Mam taki, o, patrzcie na rękę i po lewej sobie mam kody. Na przykład karabin maszynowy, wzywam sobie i muszę wpisać kod, rzucam i jest. Przyszedł, kurwa. I pa. Pyk. Boty, które atakują tą planetę, zaczynają atakować. O kurwa mać, dobra. Czekaj, bo... O kurwa. Dobra, wypierdalać śmiecie jebane. Generalnie jest rozpierdol jak skurwysyn w tej gierce. Ginie się praktycznie kurwa co chwilę i trzeba po prostu uważać i ratować ludzi. O kurwa, co ja zrobiłem? Zapraszam, zapraszam. Dobra, i musimy ich uratować, ale roboty chcą ich zabić. O kurwa. Wzywam orbitalny atak. Rzucam, idą kurwa te ze Star Wars jebane i zaraz przypierdoli, pa. Dobra. Rozjebani. I masz różne rzeczy do odblokowania, jest kurwa tych rzeczy, nie? Co jest na przykład, można na przykład atomówkę wypuścić, jak się odblokuje i tak dalej. I musimy tych 30 kurwa, jak to się nazywa, ludzi uratować. Oczywiście jest friendly fire, można się napierdalać między sobą, ale oczywiście tego nie zrobię. Dawaj, dawaj go. O kurwa, on ma jakąś rakietę pierdolcy. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, jeden z naszych zdechł. Noob pierdolony tak zwany. O, a, dobra, złamało mi lewą nogę, widzicie? O kurwa, i nie mogę biegać. No i chuj. Dobra, rzucam działko, patrzcie, mam takie działko, tylko że ono nie potrafi rozróżnić sojuszników, więc jak wejdziesz w ogień, to cię rozkurwi. <laughs> Więc trzeba uważać i nie wchodzić w ogień rażenia. Patrzcie teraz to, ja go soluję, patrz, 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 pa, rzucam się, John Wick, k***o, i pyk, rozjebany. Ten tryb to jest najnudniejszy ze wszystkich, bo tu chodzi tylko o to, że musimy sprawić, żeby tych pracowników uratować, ale jest na przykład misja, w której trzeba zdobyć kody i uruchomić na przykład atomówkę, która rozpierdala na przykład całe te legiony tych robotów, nie? Czemu ja kurwa mam głos baby? Mam takie Uzi jeszcze. O kurwa, ale chuj. O ja pierdolę, co odjeba? O kurwa! Dobra, z debile, no idioto jebany! No właśnie o tym mówię. Chłop wezwał kurwa człowieku nalot, a ja akurat tam stałem i mnie rozczłonkowało. Dobra, ale dobrze nam idzie, kurwa. Easy w chuj człowieku, rozpierdala. O kurwa. No i zajebiście. Akurat trafiłem na jakiś mocny team, który jest mocny i szybko to zrobiliśmy. I teraz musimy wrócić do miejsca, gdzie nas zabiorą. Czyli tam, kurwa, czyli tam, gdzie jest największy rozpierdol. I będziemy mieli 2 minuty na to, żeby... No będziemy musieli poczekać 2 minuty. Trochę jak Tarkov. Nie wiem, czy graliście kiedyś. Więc teraz się wzywa się to. Patrzcie, normalnie kod się wpisuje. To jest zajebiste, ja to lubię takie rzeczy. Okej, i mamy 2 minuty i teraz te roboty dostały cynk, że my będziemy spierdalać, więc będą nas napierdalać, a ja sobie wezmę bombę kasetową, przygotuję. Gdzie są te kurwy robockie? Ogólnie to się lepiej gra w parę osób, no ja teraz nie mam z kim gadać, bo nie mam kolegów. Załóżmy, dobra, rzucam ten zrzut, nie? Poszło. I patrzcie, jaki będzie pierdolnięcie, patrzcie to.
I rozkurwia te roboty wszystkie, nie? To są miny w ogóle. Mógłbym wam pokazać, jak się rozpierdolę, jak nie wejdę, ale nie zrobię tego, bo bym nie chciał znowu zginąć. O, jakiś śmieć, kurwa. Co ja zrobiłem? Ja pierdolę. Jestem jakiś pierdolnięty? Kurwa, czekajcie na mnie! Poczekajcie na mnie, proszę. Poczekał na mnie, dzięki, ziomuś. No, co jest? No, i się udało. Demokracja! Niech oni wezmą jakąś misję, kurwa, trudniejszą, bo jestem gigakoksem akurat. No jest super sklep, no to oczywiście Kukę se kupił od razu to za 400 kredytów. A 400 kredytów to jest... Tam chyba zapłacił 40 zł za to XD. Dawaj, dawaj, rób to drugie, kurwa. Ty co, ty jesteś jakiś zmulony?
And the operation is complete.
Dawaj to, bierz to. On mnie słyszy? Chyba nie. To jest jakiś debil, kurwa, co on robi? Teraz prawdopodobnie będziemy uruchamiać bombę atomową. Zobaczcie, tu jest baza. Ja tam rzucę orbitalny atak. I powinienem rozpierdolić tą bazę. Patrzcie teraz. Uuu! Baza rozjebana! O kurwa, o kurwa, dobra, dobra, czekaj, czekaj, bo musimy... O ja pierdolę! Dobra, czekajcie, to jest już... Dobra! O kurwa! Szybko, szybko, kody, kody, kody! O kurwa, jakiś plecak mam, co jest? Dobra, dawaj karabin. Dobra, jestem wygirowany. Zajebałem mu naboje? Dobra, chuj w niego. Odebrałem mu plecak. No kurwo! Aha, nie mogę... O kurwa! Ja pierdolę, naładowałem! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, na kurwaj! Co ty robisz, debilu? Czyli ja jestem teraz nosicielem pocisków dla niego, ale jajca! O kurwo! Dobra, dawaj! Ładuję! Dobra, a jak się popychać? Nie wiem. Ach, dobra. Dobra, jestem idiotą. Za demokrację!
Ej, zrób rozbieg z kilometra.
I wolność głupczyc! Te roboty zagrażały głupczycom. Musimy uratować i wyzwolić głupczycę od rąk złych robotów. Za demokrację! O kurwa, przepraszam! O kurwa, rozjebałem swojego. Albo głowę wykurwiłem. Zbierz zaszyfrowany dysk. No ale gdzie jest ten dysk, kurwa? A tu jest, idioci jebani! Kurwa, debile! Ale co ja mam zrobić z tym dyskiem twardym? O, okej, można i tak. Zanim zdążyłem przyjść, to już go rozjebałem, kurwa. What I need to do with this drive. No co mam zrobić, kurwa, głąby? Halo, ludzie, pomóżcie mi, kurwa, co mam zrobić z tym dyskiem twardym? Odpiszesz kiedyś? A tam! Dobra, dobra, dobra. Przytrzymaj X, będziesz mógł ten plecak wyjebać. A, upuść plecak. Masz, weź se. Nie będę ci ładował, co jestem twoim kurwa sługusem? Dobra, mi się wydaje, że my coś źle zrobiliśmy, nie? Dobra, macie dysk! Ja się zajmę tym. Jestem mądrzejszy. Siła sygnału. Aha. Nie rozumiem. Jednak nie rozumiem, co mam zrobić. Dobra, zrespię se karabin maszynowy, ponieważ go nie mam. Aha, mam XD. Dobra, jestem pierdolnięty. O kurwa! Ludzie! Za głupczycę! Lecę, drużyno, wiem, że mnie potrzebujecie, poczekajcie na mnie. Ej, oni przede mną uciekają, kurwa, to jest smutne. Nawet nie umiem wejść, kurwa, ja pierdolę, jestem, kurwa, nieudacznikiem. Co za... Chcesz się pośmiać ze mnie? O kurwa, dobra, człowieku, no prawie nas to zabiło, debilu. Demokracja! Dobra, idziemy wyzwolenie głupczyc. To jest najważniejsze, co mogę zrobić. O kurwa. Za głupczycę! Dobra, jestem agentem, wchodzę tam, panowie!
O Jezu. Clear, clear, jesteście bezpieczni. Użyj terminala, aby podnieść wieżę satelitarną. Dobra, dawaj ziomek, kibicuję ci. Może ja się do czegoś przydam, co? I pokliruję tutaj. Co tu jest napisane? Szklarnie zachowują atmosferę niemal identyczną z tą na superziemi. Wow, dziękuję za tą informację. Niesamowite. Łazik Azor. Co to jest? O kurwa! Drona mam! Zajebałem komuś drona. Azor, do nogi! Musimy kurwa wprowadzić demokrację. Gdzie ty jesteś, Azor? Aha, XD. Ma we mnie wyjebane chyba. Azor! Do nogi! Nie, to nie, kurwa, w takim razie. Dobra. Aha, myślałem, że to będzie bomba atomowa, a to jakieś kurwa gówno. No dobra, okej. Ale ważne, że udało mi się, że wykierowałem swoją drużynę do zwycięstwa. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Ważna jest współpraca dla demokracji, dla superziemi. Oj. Kolego, uważaj pod nogi, tak? Bądź profesjonalistą. Panowie! W imię demokracji! O k***a! Okopy, okopy! O Jezus, co ja robię? O Jezus Maria! Przeżyłem, przeżyłem, nie musicie się o mnie martwić. Dobra. O kurwa, co jest? O ja pierdolę. Jezu, ktoś umarł! Yes, L! Mały posterunek automat został zniszczony! O kurwa, biegnie do mnie chyba. I nie umiera. Aaaa! O kurwa, pomocy, panowie! Nie mam ammo. Jezus Maria, rozpadł się. Ja pierdolę. Dobra, no to chuj. Aaaa! Spokojnie, zaraz demokracja wróci. O, wezwał najsilniejszego zawodnika. Nie martw się, Helldiverze, pomogę ci. Rzucam się! Nic mi nie jest, nic mi nie jest, panowie. Jestem gotowy do walki. O kurwa, orbitalny! Uważaj! <laughs> Zajebiste jest to rzucanie. Uhuhu. O kurwa, znowu on, nie! Wybuchająca beczka. To jest! Rzucam! O kurwa mać! <laughs> To był błąd! Jest, udało się! Dobra, muszę przeładować, panowie, chrońcie mnie! Swojego najlepszego żołnierza. Otwieram ogień! Nic to kurwa nie daje chyba. O Jezus! O kurwa, ale tapa dostałem! Bez jaj, kurwa, nie! Idę ci pomóc! Uratowałem ci życie, T1. Jesteś wdzięczny? Patrz się kurwo. Dziko oraz kurwo. Ale kurwa recoil pierdolony. I nic nie zabiłem. X kurwa D. A, ty debilu jebany, no Przez przypadek to zrobił. Przecież kurwa jesteśmy znajomymi, nie? Przez przypadek to zrobił, serio. O kurwa, kolos! Ogień! Jezus Maria, stary poleciał, o kurwa. O Jezusie. A, umarłem, pomóżcie mi wstać. Masz ammo. Proszę bardzo. Ja pierdolę. Dobra, ale co my mamy tu zrobić, kurwa? Ja pierdolę.
O, sorry, sorry, to tylko taka taktyka. Oj, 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 oj. Szybko, do okopów! Wolność nigdy nie śpi! Kiedy to się skończy? Jestem już na froncie od miesięcy, kurwa. Co ja pierdolę. Rzucam na lot! I drugi też, kurwa. Niech żrą te kurwy. Odsuń się, odsuń się T1, odsuń się! Snajperka! O kurwa, no i chuj. Jednostrzałowy to był. Dobra, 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 jeszcze raz. Atak! O kurwa! Ała! Ja pierdolę. Dobra, spierdolę stąd. A, ja pierdolę. Co to kurwa jest za potwór? Nie mam ammo! O ja pierdolę! Ja pierdolę! O ja pierdolę! A. Jezus Maria! No! A. Dobra, jest, jest, jest! Panowie, szybko, szybko! Co ja robię? Ja pierdolę, prawie mi przygniotło. Udało się. No way! No way! Ale jajca. Demokracja wygrała. <laughs> Ta gierka jest, widzowie, na PC i na PlayStation 5 tylko. Nie ma na Xboxie. Ło, kurwa, i dobrze, że nie ma na Xboxie, bo by w ogóle nie można było wejść do tej gry, kurwa, jakby tyle graczy grało. I nie jest to sponsorowane jak coś, bo tak gadam o niej, jakbym kurwa był, płacili mi za to, ale to nie jest sponsorowana gierka jak coś, żeby nie było. Dzięki, panowie, wracam na swój statek, kurwa. Przelewik przyszedł pod stołem? Nie, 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 co ty.